Sobota to niewielka miejscowość. Znajduje się w województwie dolnośląskim w gminie Lwówek Śląski. Liczy obecnie około pięciuset mieszkańców i podobny stan utrzymuje się tu od dwustu pięćdziesięciu lat. W związku z tym każdy jest tam dla każdego bliższym lub trochę dalszym sąsiadem. W tak małej społeczności wszyscy się znają i nawet jeśli nie utrzymują między sobą bliskich relacji, to wiele o sobie nawzajem wiedzą. To właśnie tutaj, w Sobocie, razem z żoną Ewą i dwiema córkami mieszka Stanisław Foltyn. Rodzina żyje zgodnie w dość tradycyjnym i patriarchalnym modelu podziału obowiązków. Mąż pracuje w okolicznym tartaku, zapewniając bliskim niezbędne do życia środki, żona natomiast opiekuje się domem i dziećmi. Dom, w którym mieszkają, jest częścią bliźniaka. W jego drugiej części razem z rodzicami mieszka jeden z braci Stanisława, Andrzej. Wszyscy są do siebie niezwykle przywiązani, pomagają sobie wzajemnie i często spędzają razem czas. Sam Stanisław jest zresztą postrzegany jako dobry, pracowity i zaradny rodzinny człowiek. Aby dorobić do budżetu domowego, często decyduje się na kilkutygodniowe wyjazdy do pracy w zachodnich Niemczech, na co pozwala mu jego szef w tartaku. To pozwala mu zaoszczędzić sporo pieniędzy, dzięki którym może zakupić między innymi samochód, telewizor czy sprzęt audio. Jest końcówka lat osiemdziesiątych, więc takie przedmioty uważane są za dobra luksusowe, bo nie goszczą jeszcze w wielu domach, zwłaszcza na wsi. Sami Foltynowie uchodzą wśród sąsiadów za całkiem zamożnych. Stanisław jednak ciężko na to pracuje i zarabia uczciwie. Jednak mimo ponadprzeciętnej wypłaty, stęskniony za rodziną, postanawia w końcu całkowicie zrezygnować z zarobków za granicą. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na stałe powraca do Soboty i pracuje już tylko w tartaku. siedemnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku to czwartek, środek tygodnia. Wieczór w Sobocie przebiega spokojnie. Mieszkańcy przygotowują się na następny dzień w pracy czy szkole i powoli szykują do snu. W domu państwa Foltynów również nie dzieje się nic nadzwyczajnego. Ewa układa córeczki w ich łóżkach, zostawia im uchylone okno, po czym razem z mężem również udaje się na spoczynek we własnej sypialni. W środku nocy, około drugiej, budzą ją jednak podejrzane odgłosy dochodzące z pokoju dziecięcego, w którym śpią dziewczynki. Zaniepokojona Ewa postanawia to sprawdzić. Wstaje i kieruje się w stronę ich sypialni. Nie podejrzewa jednak niczego złego. Dziewczynki są jeszcze małe, której z nich mógł się po prostu przyśnić jakiś koszmar i może się przebudziła.
Chwilę później, zaraz po przekroczeniu progu sypialni, zupełnie znikąd ciemnieje jej przed oczami i traci przytomność. Kiedy zaś ją odzyskuje, uświadamia sobie coś, co absolutnie nie ma dla niej sensu. Została związana. Na szczęście niezbyt mocno i dokładnie, więc szybko udaje się jej oswobodzić z więzów. Natychmiast biegnie do córek i z duszą na ramieniu sprawdza, czy wszystko z nimi w porządku. Oddycha z ulgą, kiedy okazuje się, że nic im się nie stało i obie śpią spokojnie, jak gdyby nigdy nic. Niestety zupełnie inny widok zastaje, kiedy wraca do małżeńskiej sypialni. Stanisław leży na podłodze w ogromnej kałuży krwi. Spanikowana pędzi do swojego szwagra, który mieszka tuż za ścianą, a on, powiadomiony o tym, co się stało, wzywa pomoc. Choć najprawdopodobniej na skutek szoku początkowo przekazuje informację o tym, że brat miał wylew. Kiedy ratownicy przyjeżdżają na miejsce, nie są już w stanie nic zrobić. Obrażenia Stanisława są zbyt poważne, by udało się go uratować. Mężczyzna został dotkliwie pobity, doznał licznych urazów głowy i otrzymał aż dwadzieścia sześć ciosów zadanych ostrym narzędziem. Umiera w drodze do szpitala. W domu Foltynów szybko zjawiają się policjanci i od razu dochodzą do wniosku, że mają do czynienia z brutalnym morderstwem. Ewa nie wie, co się wydarzyło, bo w tym czasie była nieprzytomna, ale jedyne, co jej przychodzi do głowy, to, że ktoś się włamał, żeby ich okraść. W końcu we wsi było powszechnie wiadomo, że mają pieniądze. Jednak po gruntownym sprawdzeniu okazuje się, że z mieszkania nic nie zginęło. Ewa wspomina również, że gdy weszła do pokoju córek, ktoś musiał ją odurzyć. Najpewniej poprzez zatkanie jej ust materiałem nasączonym chemikaliami, a później związać. Z początkowych ustaleń policji wynika, że sprawca albo sprawcy musieli dostać się do domu wspinając się po ściętym drzewie, które opierało się o ścianę budynku, a następnie wejść do środka przez uchylone okno w pokoju dziecięcym. Jest początek lat dziewięćdziesiątych, więc mówimy tu o oknach, które uchylało się w poziomie, nie zamykając skrzydła. Wystarczyło tylko lekko je popchnąć, by otworzyły się na oścież. Włamanie potwierdza znaleziona na miejscu zimowa czapka, jeden but oraz peruka. Żadna z tych rzeczy nie należała do domowników, a przecież nie wzięły się znikąd. Dowody co prawda zostają zabezpieczone, ale nie dostarczają zbyt wielu cennych informacji. Ówczesny poziom badań kryminalistycznych nie pozwalał bowiem na ich dokładne zbadanie. Rozpoczyna się śledztwo, a głównym tropem stają się wyjazdy Stanisława do Niemiec. Wychodzą bowiem na jaw informacje, w których funkcjonariusze upatrują potencjalnego motywu.
Kiedy Stanisław Foltyn podejmuje ostateczną decyzję i rezygnuje z wyjazdów do pracy za zachodnią granicę, powraca do Soboty, ale jest inny niż wcześniej. Zaczyna się dziwnie zachowywać, staje się wycofany, nadmiernie ostrożny, jakby czegoś się bał. I okazuje się, że ten strach wcale nie jest bezpodstawny. szóstego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, niecały rok przed śmiercią, pod ich dom podchodzi nieznajomy mężczyzna i pyta wyglądającą przez okno Ewę, czy to tutaj mieszka Stanisław Foltyn. Kobieta potwierdza i woła męża, który także podchodzi do okna. Taki miał zwyczaj. Najwyraźniej kuchenne okno wychodziło na przód domu i zanim otwierał drzwi, sprawdzał, kto przyszedł. Ale jak tylko to robi tym razem, to nieznajomy wyciąga broń i zaczyna strzelać w jego kierunku. Jednak nie trafia i szybko ucieka. Zaraz po tym zdarzeniu małżeństwo zgłasza sprawę na policję, która co prawda wszczyna w tej sprawie postępowanie, ale nie udaje się znaleźć sprawcy. Foltynowie zgodnie jednak twierdzą, że i tak nie potrafiliby go rozpoznać. Było ciemno, a mężczyzna był ubrany tak, że nie można było dostrzec szczegółów jego twarzy. Poza tym zdarzeniem Stanisław otrzymuje także listy i telefony z pogróżkami mówiące o jakichś pożyczonych pieniądzach i rozliczeniu się z długów, więc nic dziwnego, że czuje się zastraszony. Wśród mieszkańców Soboty zaczynają rozpowszechniać się plotki. Mówi się, że Foltyn, będąc w Niemczech, zajmował się nie do końca legalnymi rzeczami i narobił sobie kłopotów finansowych. Idąc tym tropem, za strzelaninę najpewniej odpowiada niemiecka mafia, która teraz chce wyrównać rachunki. On sam jednak, skonfrontowany z takimi wywodami, mówi, że nie wie nic na temat tego typu działań, a za granicą nie zostawił po sobie żadnych zobowiązań finansowych. Niecały rok później, na tydzień przed śmiercią, w nocy z dziewiątego na dziesiątego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku dochodzi do kolejnej niecodziennej sytuacji. Stanisław jedzie z Lwówka Śląskiego do pobliskiej wsi. Ma do przejechania około siedmiu kilometrów dobrze znaną mu drogą wśród pól i drzew. W pewnym momencie jednak zauważa na ulicy przewrócone drzewo. Na szczęście udaje mu się wyhamować i uniknąć wypadku, jednak gdyby jechał tylko trochę szybciej, mogłoby skończyć się tragicznie. Patrząc z boku, można powiedzieć, że był to zwykły czynnik losowy. Drzewo mogło być po prostu stare, spróchniałe i zwyczajnie przewrócić się pod wpływem porywu wiatru. Jednak tej nocy nie wiał wiatr, ani nie było też żadnej burzy.
Szybka analiza sytuacji powoduje, że Stanisław uznaje tę sytuację za co najmniej dziwną i zaczyna podchodzić do niej z dużą podejrzliwością. Nie bez znaczenia są tutaj liczne pogróżki, jakie wcześniej dostawał, a także próba zamachu na jego życie sprzed prawie roku. Konar stanowi teraz przeszkodę, bo zagradza mu drogę i Stanisław nie ma jak go wyminąć. Podświadomie czuje, że nawet jeśli dałby radę samodzielnie go usunąć, to nie powinien wysiadać z samochodu, bo coś może mu grozić. Może ktoś czeka tylko na to, aż on wyjdzie z samochodu. W związku z tym zawraca i wybiera inną trasę. Wszystkie te sytuacje, jak zbierze się je razem, sprawiają, że Foltyn zupełnie wycofuje się z życia. Zamyka się w sobie i przestaje opuszczać dom po zmroku. Kupuje nawet broń gazową. Niestety na nic się to zdaje. Kilka tygodni później i tak ktoś odbiera mu życie. Na miejscu zbrodni policja zabezpiecza sporo materiałów, takich jak ślad podeszwy buta czy krwawe, ale niestety tylko fragmentaryczne odciski palców. Przedmioty, które odnajdują, czyli peruka, czapka zimowa i but, sugerują, że Foltyn w trakcie napaści walczył i próbował się bronić. W trakcie szamotaniny musiał zerwać z napastnika tę część garderoby, a sprawca, uciekając, nie miał czasu jej szukać, pozbierać i zabrać ze sobą z powrotem. W ramach śledztwa policjanci skupiają się na ustaleniu motywu morderstwa. Pierwszym sprawdzanym wątkiem jest napad majątkowy, który jako jedyny przyszedł Ewie do głowy. W domu jednak wszystko pozostaje na swoim miejscu, a domownicy po sprawdzeniu nie zgłaszają zaginięcia żadnych przedmiotów ani pieniędzy. Nie ma też żadnych oznak, które mogłyby wskazywać na przeszukiwanie przez sprawcę mieszkania. Z tego powodu motyw rabunkowy zostaje szybko wyeliminowany. Najbardziej interesujący wydaje się być wątek niemiecki, czyli wyjazdy Stanisława za zachodnią granicę i możliwe porachunki mafijne. Policja nie jest jednak w stanie złapać się żadnego konkretnego tropu, który mógłby poprowadzić śledztwo dalej. Zebrane dowody są niewystarczające do wytypowania sprawcy czy chociażby podejrzanego. Sprawa została nawet zgłoszona do programu telewizyjnego Magazyn Kryminalny dziewięć dziewięć siedem. Przeprowadzono rekonstrukcję zdarzeń i analizowano wszystkie aspekty zbrodni, jednak bezskutecznie. Śledztwo trwa dziewięć miesięcy, ale na skutek braku jakiegokolwiek punktu zaczepienia ostatecznie zostaje umorzone trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Braciom oraz rodzicom zamordowanego Stanisława niezwykle trudno jest się pogodzić z tragedią, która ich spotkała. Umorzenie śledztwa najbardziej przeżywa jego ojciec. Zmarły bardzo często wspominany jest przy wszelkich spotkaniach, a jego bliscy ciągle wracają do sprawy, zastanawiając się, czy można było zrobić coś lepiej, szukać gdzieś indziej, znaleźć coś więcej.
Z czasem jednak zaczynają zwracać uwagę na osobliwe zachowanie Ewy. Może wcześniej nie zwracali na to większej uwagi, bo sami byli w szoku i w żałobie. Jak wspomni jeden z braci Stanisława, Ewa tuż po otrzymaniu informacji o śmierci męża po prostu leży sobie na kanapie i z zaciekawieniem ogląda w telewizji seriale. Oczywistym jest, że na tak szokujące, wręcz traumatyczne wydarzenia można zareagować w różny, czasem patrząc z boku, nieodpowiedni sposób, jednak tego typu zachowania utrzymywały się zbyt długo. Dodatkowo niedługo później kobieta sprzedała dom i wyprowadziła się do miasteczka położonego kilkanaście kilometrów dalej. Byłoby to całkowicie zrozumiałe i mogłoby być tłumaczone chęcią odcięcia się od bolesnych wspomnień, gdyby nie fakt, że Ewa od razu oficjalnie związała się z Waldemarem B., a po jakimś czasie nowemu partnerowi urodziła córkę i syna. Waldemar B. to znajomy Foltynów, który od dawna był zakochany w Ewie i podrywał ją mimo tego, że była mężatką. W czasie śledztwa był przesłuchiwany, jednak nie przyczyniło się to do wysunięcia jakichkolwiek wniosków przeciw niemu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Krakowie powstaje pierwszy oddział Polskiego Archiwum X. Ówczesne statystyki pokazują, że w Polsce rocznie dochodzi do około tysiąca dwustu morderstw, z czego ponad sto pozostaje nierozwiązanych, co znaczy, że około stu sprawców pozostaje nieuchwytnych i bezkarnych. Sprawy są umarzane, a wszelkie akta i dowody, co do zasady, przechowuje się w policyjnych archiwach. Chociaż niestety historia zna i takie przypadki, gdy akta zostały bezpowrotnie zniszczone bądź utracone. Z biegiem lat jednak techniki kryminalistyczne rozwijają się, pojawiają się nowe, coraz skuteczniejsze metody badań, na przykład badania genetyczne, które w latach dziewięćdziesiątych, kiedy zginął Stanisław, są jeszcze niesamowicie kosztowne i właściwie niedostępne. Obecnie to nadal jedne z droższych badań, ale stosuje się je już powszechnie, kiedy tylko w śledztwie zachodzi taka potrzeba. Oddziały Archiwum X zasilają najlepsi funkcjonariusze z ogromnym doświadczeniem i jeszcze większą pasją, często tuż przed emeryturą albo nawet już na niej. Nazywani są agentami do spraw beznadziejnych. Zajmują się nierozwiązanymi zabójstwami sprzed lat, analizując wszystko od początku, rozkładając sprawę na czynniki pierwsze i zapewniając świeże spojrzenie na każdy wątek w sprawie. Dzięki postępowi korzystają też z nowych narzędzi, technologii i znacznie bardziej rozwiniętych nauk, jak chociażby toksykologia, daktyloskopia czy antropologia sądowa.
Dwa lata po tragicznych wydarzeniach w Sobocie, w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Zbylutowie, oddalonym o około dziesięć kilometrów od Soboty małym miasteczku, dochodzi do brutalnego zabójstwa, którego ofiarą pada piętnastoletnia Ewa Pilarska. Śledztwo w tej sprawie również nie przynosi rezultatów i zostaje umorzone. Jednak po latach wraca do niego właśnie wrocławski oddział Archiwum X, dla którego śmierć nastolatki jest jedną z pierwszych spraw, jaką się zajmują. Udaje im się ją rozwiązać w dwa tysiące piętnastym roku, ale zanim to zrobią, podczas prowadzenia działań policyjnych rozmawiają z mieszkańcami, szukając nowych świadków i dodatkowych informacji w sprawie śmierci Ewy. Ludzie przy tej okazji jednak bardzo często wspominają o innej sytuacji, która również odcisnęła na nich głębokie piętno. Mowa oczywiście o tajemniczym zabójstwie w Sobocie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Funkcjonariusze zaczynają się tym interesować i ostatecznie w lipcu dwa tysiące siedemnastego roku postanawiają ponownie otworzyć akta sprawy śmierci Stanisława Foltyna. Śledztwo, mimo że oczywiście bazuje na uzyskanych przed laty dowodach, rozpoczyna się od początku. Oddział Archiwum X sprawdza każdy trop. Bierze pod uwagę wątek kłopotów finansowych Stanisława i porachunków mafijnych, bada połączenia gangsterskie zarówno w Polsce, jak i w Niemczech. Szybko jednak orientuje się, że donikąd to nie prowadzi. Nie istnieją bowiem żadne ślady, które mogłyby na tym gruncie na coś wskazać. W licznych rozmowach z mieszkańcami Soboty wychodzi na jaw jednak dość ciekawy wątek. Mianowicie mowa o prawdopodobnym romansie Ewy Foltyn i Waldemara B., jeszcze za czasów, kiedy Ewa była mężatką. Ludzie wskazują na to, że para po śmierci Stanisława zbyt szybko się ze sobą związała, wręcz zastanawiająco szybko. Dodają, że matka wdowy była gospodynią u księdza na plebanii, więc rozwód jej córki nie wchodził w grę. Po prostu nie wypadało. W naturalny sposób pojawiają się więc sugestie i plotki, że za śmiercią Stanisława może stać jego żona ze swoim kochankiem. Wtedy też w ręce śledczych trafia nowy, istotny dowód, a to jedynie za sprawą przypadku. Choć prokuratura nie potwierdza tego źródła, nieoficjalnie mówi się, że bratanek Waldemara bądź jego inny krewny czy krewna, źródła różnie tutaj podają, podczas porządkowania starych rzeczy w domu znalazł podpisany przez Ewę list i nie zastanawiając się długo, dostarczył go policji. To właśnie ten list staje się prawdziwym impulsem dla Archiwum X do podjęcia nowych i konkretnie ukierunkowanych działań, co w konsekwencji przekuje się w długo wyczekiwany przełom w sprawie.
List, co prawda, nie zawiera daty ani konkretnego adresata, nie odnaleziono również koperty, ale wywnioskowano, że został napisany do Waldemara i to jeszcze przed śmiercią Stanisława. Dokładnie bada go też kryminolog i grafolog, którzy wykazują, że jego autorką niezaprzeczalnie jest wdowa po Stanisławie, Ewa. Pełna treść listu nie została upubliczniona, ale są znane jego fragmenty. Oto cytat. Kochany mój, nie mogę jak zwykle spać. Postanowiłam przekazać ci moje nocne myśli. Nie wiem, dlaczego nie możesz uwierzyć w moją miłość do ciebie. Zapewniam cię, że jest ona tak silna, że aż dech zapiera. Nigdy nie czułam nic podobnego. Zawsze kładąc się spać, rozmyślam o tym, jak było cudownie być razem. Codziennie płaczę z rozpaczy, że nie wychodzi, że nasze sposoby zawodzą. Pamiętaj, kotku, że ja będę zawsze ci wierna i zrobię wszystko, żeby być z tobą. Choćby wszyscy mieli odwrócić się ode mnie i potępić mnie. Dla mnie jesteś człowiekiem, z jakim chciałabym być. Czasu cofnąć się nie da, więc trzeba wymyślić skuteczny sposób, aby być razem. Gdyby nie dzieci, to już by było po mnie. W dzień muszę się zmuszać, żeby być normalną, ale gdy przychodzi wieczór, to już wszystkie pozory pryskają. Nachodzą mnie czarne myśli. Chyba dłużej tego nie zniosę i powiem mu wszystko. Niech mnie zabije i będziesz miał spokój. Podczas gdy jedni specjaliści zajmują się pracą nad listem, inni dokonują ponownego sprawdzenia dowodów zabezpieczonych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Okazuje się, że na peruce, którą sprawca pozostawił na miejscu zbrodni, znajduje się kilka włosów. Materiał niezwłocznie zostaje poddany badaniom genetycznym, co prawie trzydzieści lat wcześniej nie było jeszcze możliwe. Wyniki są jednoznaczne. Znalezione ślady zawierają D N A Waldemara B. Śledczym to wystarcza. dwudziestego siódmego września dwa tysiące siedemnastego roku dochodzi do aresztowania Ewy i Waldemara oraz postawienia im pierwszych zarzutów. Żadny z nich nie przyznaje się jednak do winy. Sąd decyduje o areszcie tymczasowym na trzy miesiące, z czym otwarcie nie zgadza się ich obrońca, mówiąc wprost o pomówieniach. Uważa również, że dowody mają charakter jedynie poszlakowy i nie są wystarczające do podjęcia tak radykalnych kroków. Składa więc zażalenie. Sąd jednak podtrzymuje swoją decyzję, a tymczasowy areszt będzie jeszcze wiele razy przedłużany. Wreszcie udaje się ustalić najbardziej prawdopodobny przebieg wydarzeń i wyjaśnić wszystkie niecodzienne sytuacje, których przed śmiercią doświadczał Stanisław. Dokonano tego tak naprawdę w ostatnim momencie, gdyż sprawa przedawniłaby się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Gdyby sprawców ustalono po tym terminie, nie mogliby już zostać prawomocnie skazani, chociaż zapewne dotknąłby ich ostracyzm społeczny.
Ewa i Waldemar nawiązują romans w trakcie wyjazdów Stanisława do Niemiec. Z czasem uczucie tylko się pogłębia i para chciałaby zacząć wspólne życie, jednak rozwód z mężem nie wchodzi w grę, dlatego zaczynają planować pozbycie się go w inny sposób. Po cichu obmyślają plan za planem, w jaki sposób mogą doprowadzić do jego zniknięcia. Nie było żadnych porachunków z zachodnimi gangami. To Ewa i Waldemar stoją za listami i telefonami z pogróżkami, które otrzymywał Stanisław. Wszystko po to, żeby później móc przekierować śledztwo właśnie na trop porachunków mafijnych i jego rzekomych powiązań z niemieckim półświatkiem. Sąsiedzi i bracia ofiary wspominają zresztą, że tuż po morderstwie Ewa rozpowiadała wszystkim dookoła, że to był straszny napad, na pewno zemsta spowodowana przez kłopoty finansowe męża. Pierwszą realną próbą usiłowania zabójstwa Stanisława są strzały w kierunku okna, w którym pojawił się po zawołaniu przez żonę. Strzela oczywiście Waldemar, jest jednak ustawiony w takim miejscu, że Stanisław, wyglądając przez okno, nie jest w stanie go dobrze dostrzec. Być może to właśnie z powodu takiej pozycji mężczyzna ostatecznie nie trafia. Kolejna próba to upozorowanie wypadku samochodowego. Ewa przekazuje kochankowi dokładne informacje na temat podróży męża, konkretną trasę oraz godzinę powrotu. Stanisław, jadąc po zmroku nieoświetloną drogą, miał najechać na drzewo ścięte przez Waldemara. Kochankowie liczyli na to, że mężczyzna nie zdąży zahamować i rozbije się o nie. W ostateczności miał wysiąść z samochodu, aby usunąć przeszkodę, a wtedy według planu miał zostać zaatakowany. Nic z tego jednak się nie wydarza, gdyż Foltyn, i tak już przerażony wcześniejszymi wydarzeniami i mocno już podejrzliwy, po prostu zawraca, wybierając inną drogę. Po dwóch niepowodzeniach kochankowie decydują się na użycie trucizny. Nikt z bliskich Stanisława, ani najprawdopodobniej nawet on sam, nic nie podejrzewa, choć bracia Stanisława zauważają czasami, że ten nie zachowuje się normalnie, jest ospały, osłabiony, jakby nieobecny. Jako przykład podają później sytuację podczas wspólnego oglądania meczu, w którym mężczyzna wcale nie wykazywał zainteresowania, choć zwykle ekscytował się takimi rozgrywkami. Innym przykładem jest sytuacja, kiedy jeden z braci musiał pomagać mu w opuszczeniu samochodu, gdyż ten nie miał siły sam z niego wysiąść. Właśnie z uwagi na te informacje prokuratura postanawia dokonać ekshumacji i zbadać, czy w organizmie Stanisława nie znajdują się jakieś toksyczne substancje. Specjalistyczne badania wykazują, że rzeczywiście w jego szczątkach znajdują się takie substancje, co świadczy o wcześniejszym podtruwaniu. Jak już jednak wiemy, trucizna również nie przynosi kochankom wymarzonych efektów. Decydują się więc na ostatni dramatyczny krok – atak z nożem.
Przebieg wydarzeń w samą noc morderstwa, który relacjonowała wiele lat wcześniej Ewa, tylko utwierdza śledczych w przekonaniu, że miała związek z jego śmiercią. Otóż, dlaczego Ewa zostawia uchylone okno, skoro jest połowa października, na zewnątrz niecałe pięć stopni, a w pokoju śpią małe dzieci? Zwłaszcza, że chodzi o okno, pod którym leży oparte o ścianę ścięte drzewo, co umożliwia ewentualne sprawne wspięcie się po nim przez kogoś z zewnątrz. Jaki morderca, zwłaszcza jak wcześniej podejrzewano powiązany z mafią bądź środowiskiem gangsterskim, pozwala sobie na tak słabe skrępowanie kobiety, że ta jest w stanie oswobodzić się sama bez większego problemu i obrażeń? Ponadto, jak to możliwe, że kobietę budzą hałasy dochodzące z pokoju dziecięcego, a dziewczynki smacznie śpią zarówno wtedy, gdy ktoś włamuje się przez okno, gdy ich matka tuż obok jest ogłuszana i związywana, jak i gdy ojciec w sąsiednim pomieszczeniu zostaje zaatakowany. Przecież takie sytuacje, zważywszy na to, że dowody wskazują na podjęcie przez Stanisława walki, nie dzieją się po cichu. Dlaczego wdowa tak szybko otrząsnęła się z tragicznej śmierci męża i związała z nowym partnerem? Na wszystkie te pytania odpowiedzią jest wspomniany wcześniej list, który jednoznacznie dowodzi, że cała zbrodnia była dokładnie zaplanowana. Zwłaszcza jedno zdanie z tego listu jest złowieszcze. Codziennie płaczę z rozpaczy, że nie wychodzi, że nasze sposoby zawodzą. Ewa specjalnie dla Waldemara zostawia uchylone okno. Specjalnie wybiera do tego celu pokój dziecięcy, bo to w jego pobliżu jest ścięte drzewo, częściowo oparte o dom, po którym mężczyzna może się wspiąć. Ten dla niepoznaki związuje kochankę, jednak robi to niedbale, wie przecież, że z jej strony nic mu nie grozi. Ma na sobie perukę, co ma na celu uniknięcie rozpoznania w przypadku, gdyby plan po raz kolejny nie wypalił, a Foltyn by przeżył. Waldemar atakuje go, zadając dziewięć ciosów w głowę, a następnie kolejne w klatkę piersiową i spokojnie opuszcza mieszkanie, resztę pozostawiając Ewie. Ta odczekuje jakiś czas, umożliwiając mu bezpieczną ucieczkę i biegnie zaalarmować mieszkającego po sąsiedzku szwagra. Dalszy przebieg wydarzeń już znamy. Sąd na pierwszej rozprawie wyłącza jawność sprawy, co argumentuje dobrem dzieci oskarżonych. Zarówno córki Ewy i Stanisława, które z czasem zaczęły traktować Waldemara jak swojego drugiego ojca, jak i jego własne dzieci z Ewą, nie wierzą w ich winę. Uważają, że doszło do bezpodstawnych oskarżeń, a cała ta sytuacja jest efektem manipulacji i konfliktów finansowych, które miały miejsce w rodzinie. Jedna z córek wspomina także, że matka lubi pisać przeróżne dzienniki, pamiętniki czy po prostu notatki, opisując swoje emocje i uczucia. Owiany złą sławą list, który jest traktowany jako dowód, jest niczym innym niż właśnie taką osobistą notatką, która o niczym nie może świadczyć.
Podobną narrację przyjmują także obrońcy, nadmieniając, że list jest jedynie przelaniem swoich uczuć na papier i może być jedynie poszlaką, ale nie można na jego podstawie stwierdzić niczego na sto procent. Prokuratura zajmuje jednak odmienne stanowisko. Treść listu nie wskazuje bowiem na to, że był on pisany wyłącznie dla siebie, a nawet jeśli tak, to w takim razie jak znalazł się w rzeczach Waldemara? W jego ocenie to ewidentny dowód na romans między tą dwójką. Poza tym są przecież jeszcze wyniki badań D N A włosów znalezionych na peruce, które sprawca zostawił na miejscu zdarzenia. W końcu Ewa i Waldemar zostają uznani za winnych zarzucanych im czynów. Nie tylko zabójstwa, ale też dwukrotnego usiłowania zabójstwa. W myśl zasady prawo nie działa wstecz, podczas rozprawy i wydawania wyroku musi być zastosowane prawo, które obowiązywało w momencie dokonania zbrodni. Z uwagi na to, że wówczas nie funkcjonowała w polskim prawie kara dożywotniego pozbawienia wolności, oboje zostają skazani na dwadzieścia pięć lat więzienia. Mimo licznych apelacji składanych przez obronę, wyrok został podtrzymany. Sprawa w końcu znajduje swój finał i zostaje ostatecznie rozwiązana dopiero dwadzieścia osiem lat po morderstwie. Kochani, na dzisiaj to wszystko. Pamiętajcie o subskrypcji i zaobserwowaniu kanału, a także włączeniu powiadomień o nowych odcinkach, żebyśmy mogli słyszeć się częściej. Do usłyszenia.